Witam, witam. Tu mam pozdrowienia, no, trochę dłuższe. Pozdrowienia dla Bejow Skieszka, czyli Beaty Gałek. Pozdrawiam cię. Ewy, Ewa, Pająk. Pozdrawiam. Aśki, Eweliny i Magdę. Bawcie się dobrze. O, no właśnie, bo źle doczytałem się. Bawcie się dobrze. Ogólnie pozdrawiam was, bo dostałem taki wykaz, żeby pozdrowić. Pozdrawiam was. Jak macie jakieś pytania czy coś, to śmiało odezwać się na stronę Bonzo Tiger, co ma 5000 lajków. Już nie ma 4000, tylko 5000. Czyli idziemy w górę. Ogólnie pozdrawiam was jeszcze raz, dziewczyny. No bo tutaj widzę <coughs> taka damska, jak to się mówi? Damski, kurde, teraz wyleciało mi z głowy, ale damska impreza. O, ogólnie bo widzę. Pozdrawiam cię i wszystkich tam pozdrawiam bardzo.